Dzień dobry Państwu. Dziękujemy, że Państwo przybyliście do nas na konferencję prasową poświęconą. Chcę porozmawiać o tak naprawdę o polityce, ale polityce rozumianej jako rozwiązywaniu spraw społecznych, rozwiązywaniu problemów społecznych, ich ym, tych zawiłości, ale też y, takiego patrzenia na sprawy społeczne z punktu widzenia konserwatywnego szacunku do drugiego człowieka. Chcemy o tym porozmawiać, a jednocześnie chcemy porozmawiać o tym, co zrobić, żeby ta polityka, polityka, którą w tej chwili reprezentuje rząd Prawa i Sprawiedliwości, żeby ona wygrała po prostu, dlatego że ona jest dobra dla powiatu sokólskiego, ona jest dobra dla ludzi, ona jest dobra dla samorządu, dobra dla wszystkich, a przede wszystkim dobra dla Polski. I tu nie o to chodzi, żeby wygrał, tak jak tutaj jest napisane, Paweł Wnukowski, tylko chodzi o to, żeby wygrała Polska. Ale jakby Paweł Wnukowski został parlamentarzystą, to ta Polska też wygra. I to jest bardzo, bardzo z naszego punktu widzenia ważne. Jakby wygrał Mariusz Gromko, to znaczy, że wygra powiat sokólski, to wygra po prostu ta myśl i najważniejsza myśl, która przyświeca w rozwiązywaniu właśnie problemów y, mieszkańców powiatu sokólskiego. I po to się tutaj dzisiaj zebraliśmy. Chcemy zainaugurować kampanię wyborczą. Chcemy zainaugurować i powiedzieć mieszkańcom powiatu sokólskiego, że zapraszamy ich do y, tej kampanii, do rozwieszania banerów, do rozmowy z mieszkańcami, do przedstawiania swoich też postulatów, problemów, zgłaszania ich, ale też przede wszystkim zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu sokólskiego do ciężkiej pracy w kampanii wyborczej, bo to jest potrzebne dla Polski, to jest potrzebne dla naszego, dla naszej małej ojczyzny powiatu sokólskiego. Szanowni Państwo, gdyby nie rząd Prawa i Sprawiedliwości, nie byłoby zapory na granicy, nie byłoby wielu milionów złotych, które zainwestowaliśmy w powiecie sokólskim. Nie bylibyśmy jako powiat sokólski największym inwestorem na terenie tutaj powiatu sokólskiego, jako samorząd. Nie byłoby współpracy pomiędzy rządem, województwem i e, samorządem powiatu sokólskiego i samorządami gmin. Po prostu to wszystko by było zachwiane. Dlatego e, chcemy powiedzieć, że zarówno Mariusz Gromko, wspaniały parlamentarzysta, przyjaciel powiatu sokólskiego, zasługuje na poparcie i chcemy poprosić o to poparcie, jak i również Paweł Wnukowski, który jest od nas, z naszych terenów, zawsze był z nami kojarzony, bardzo mocno e, wspierał nas za każdym razem, kiedy realizowaliśmy wszystkie zadania samorządowe i chcemy teraz poprosić mieszkańców Sokół, powiatu sokólskiego o poparcie tej kandydatury. Ja już tyle, a teraz oddam głos dla pana senatora, a później dla pana radnego.
Szanowni Państwo, rzeczywiście jesteśmy już w trakcie kampanii. Ogłosiliśmy nasze listy wyborcze, przedstawiliśmy pierwsze zręby naszego programu, z którym my chcemy iść do wyborów. Nasza lista w województwie podlaskim składa się z osób bardzo doświadczonych, zarówno w sferze pracy w sferze publicznej, samorządowej. To jest przekrój ludzi i młodych, i, i z doświadczeniem, i każdy z tych, każdy z tych kandydatów wnosi pewien pomysł, pewną jakość, którą chcemy właśnie wykorzystać na rzecz pracy na, w parlamencie. Tak jak już e, wspominałem, rozpoczęliśmy kampanię. Prezes Jarosław Kaczyński przedstawił e, pierwsze postulaty, które chcemy zrealizować i jednocześnie utwierdzić wszystkich mieszkańców powiatu sokólskiego, bo ostatnie kadencje pokazały to, że nasze obietnice jesteśmy w stanie spełnić, jesteśmy w stanie zrealizować i tak samo zamierzamy zrealizować postulat zwiększenia choćby programu i zwiększenia kwoty z pięciuset do ośmiuset plus. Wprowadzamy nowe programy jak Przyjazne Osiedle, jak program emerytur stażowych, bezpłatnych autostrad, bezpłatnych leków dla osób seniorów, a także dla dzieci i młodzieży do osiemnastego roku życia. I tych postulatów i obietnic będzie znacznie więcej, ale z tego miejsca no, chciałbym niejako zagwarantować, że to wszystko mamy wydyskutowane z mieszkańcami. Ostatni rok spędziliśmy na dyskusji, na dialogu z mieszkańcami, z różnymi grupami życia w naszym społeczeństwie i wypracowaliśmy takie postulaty, które są realne do, do spełnienia, ale jednocześnie mamy zagwarantowane finansowanie. Oprócz tych wszystkich nowych rzeczy, które chcemy wprowadzić od kolejnej kadencji, rząd Prawa i Sprawiedliwości chce kontynuować dobre rozwiązania, które cieszą się bardzo dobrą opinią zarówno wśród mieszkańców, obywateli, ale również samorządowców. To te programy jak Polski Ład, jak programy rządowe wspierające budowę dróg, infrastruktury, pokazały, że zmieniają jakość, zmieniają, poprawiają komfort życia mieszkańców i tutaj chcemy też również zapewnić, że będziemy również te dobre programy kontynuować, więc to będzie taka mieszanka nowych rzeczy, które mieszkańcy, obywatele na naszych spotkaniach zgłaszali i, i, i zwracali uwagę, że warto podejmować te tematy, te problemy do rozwiązania, ale jednocześnie gwarantujemy kontynuację tych wszystkich, które dotychczas realizowaliśmy. Myślę, że nasza drużyna Prawa i Sprawiedliwości Wygra te wybory, stworzymy rząd i będziemy mogli i będziemy w stanie kontynuować te wszystkie dobre zmiany, które rozpoczęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku w zakresie również bezpieczeństwa żywnościowego, militarnego, gospodarczego. Pokazaliśmy, że nawet w trudnych momentach, w momentach kryzysu jesteśmy odpowiedzialnym obozem, który stawia za priorytet zabezpie- zabezpieczenie i zapewnienie bezpieczeństwa naszym e, mieszkańcom i myślę, że z tą gwarancją wychodzimy do ludzi w trakcie tej kampanii, więc zachęcamy wszystkich, kto chcą wesprzeć nasz obóz do tego, żeby nas wspierali e, zarówno w tej kampanii e, na ulicach, ale również apeluję, aby wśród swoich znajomych, swoich bliskich również dali nam wsparcie. W ten sposób wspólnie osiągniemy sukces. Dziękuję bardzo.
Panie senatorze, panie starosto, panie burmistrzu, drodzy samorządowcy, przyjaciele. Tak jak pan starosta powiedział, jak pan senator też wspomniał, dzisiaj rozpoczynamy już taką kampanię, żeby wyjść do ludzi, żeby ta kampania ruszyła, żeby mówić o konkretnych, o konkretnym programie, który chcemy zrealizować na kolejne cztery lata. Poprzednie cztery lata nie były to lata łatwe, bo przecież zmagania z koronawirusem, wojna hybrydowa, która była tutaj najbardziej odczuwalna i w zasadzie dalej, można powiedzieć, jest odczuwalna, a więc kryzys migracyjny na granicy polsko-białoruskiej spowodowany też wojną na Ukrainie. Gdyby, proszę Państwa, nie rząd Prawa i Sprawiedliwości, dzisiaj pewnie sytuacja nie byłaby tak spokojna, jak jest dzisiaj. Dzisiaj pewnie byśmy mówili już o zupełnie innej sytuacji, byśmy mieli napływ nielegalnych migrantów. Dzięki jednak rządowi Prawa i Sprawiedliwości udało się do tego nie dopuścić. Ale szanowni Państwo, przez ostatnie też w zasadzie ponad cztery lata, odkąd trwa kadencja samorządowa, udało nam się właśnie tutaj na powiecie sokólskim, na gminach, które tutaj z powiatu sokólskiego się znajdują, udało nam się zrealizować bardzo, bardzo wiele inwestycji. Oczywiście przy współudziale samorządu województwa podlaskiego, ale nie byłoby to możliwe, gdyby nie bardzo rzetelni, doświadczeni samorządowcy, którzy tutaj rządzą gminami, na czele też z panem starostą, który rządzi powiatem, bo wiele inwestycji wychodziło oczywiście oddolnie. My jako samorząd województwa podlaskiego staraliśmy się wszystkie te inwestycje wspierać i przez te ponad cztery lata tutaj na teren powiatu sokólskiego trafiło prawie sześćset milionów złotych. Trzeba pamiętać, że obecny zarząd w obecnej kadencji samorządu województwa podlaskiego udało się dokończyć tak ważną inwestycję jak droga z Sokółki do Dąbrowy Białostockiej, budowa wiaduktu, o który też zabiegał pan starosta. To inwestycje, które bardzo mocno tutaj przyczyniły się do rozwoju tej części powiatu sokólskiego, ale przecież tak samo i droga ekspresowa, która jest budowana wraz z obwodnicą Sokółki. Te inwestycje, o te inwestycje właśnie zabiegali nasi Na czele z panem senatorem Mariuszem Gromko i innymi, którzy właśnie przez te cztery lata mieli okazję rządzić i mieli okazję mówić o tych problemach występujących tutaj na naszej ziemi podlaskiej, na ziemi sokólskiej. Bardzo serdecznie dziękuję dla pana senatora za tą właśnie pracę, którą tutaj wykonał dla mieszkańców, bo to by było niemożliwe, proszę państwa, to by było wręcz nierealne, żeby to wszystko zrealizować, gdyby nie dobra współpraca rządowo-samorządowo-samorządowa. A więc wszystkie szczeble musiały być połączone, żeby właśnie tak fajne inwestycje realizować przy współudziale oczywiście tak wielkiego programu, jakim jest program Polski Ład, bo to ten program tak naprawdę dał ogromny impuls, ogromne narzędzie dla lokalnych samorządowców na rozwój ich małych miejscowości. Przecież tylko w ostatnim czasie cały czas mamy okazję mówić o kolejnych inwestycjach, które są otwierane albo które będą realizowane. Także bardzo serdecznie dziękuję dla wszystkich osób, które były w to zaangażowane, ale chciałbym też oczywiście wspomnieć o innych też samorządowcach, jak wicestarosta Jerzy Białomyzy, który też tworzył tą fajną drużynę, jak członek zarządu Bożena Jelska-Jaroś, która cały czas też wnosi swoje nowe pomysły, mówi cały czas o problemach polskich rolników, o tym, z czym się zmagają na co dzień i żeby walczyć o te właśnie sprawy, ale też burmistrz Dąbrowy Białostockiej, pan Artur Gajlewicz z przewodniczącym Adamem Wojteczko, z wiceprzewodniczącym Łukaszem Owsiejko, z naszymi wspaniałymi seniorami i też osobami młodymi, którzy cały czas mówią, jakie są lokalne tutaj potrzeby, co powinno być realizowane. I dlatego program Prawa i Sprawiedliwości, który ma być realizowany w dalszych, w dalszym czasie, oczywiście jeżeli uda nam się, a mam nadzieję, że uda nam się wygrać te wybory, będzie dalej wdrażany, bo jest to dobry program dla naszych mieszkańców, dla mieszkańców naszego powiatu, dla mieszkańców naszego województwa, dla mieszkańców naszego kraju. Bo osiem konkretów, które ostatnio były zaprezentowane, o których mówił też prezes Jarosław Kaczyński na konwencji programowej, to właśnie ten etap, który ma pociągnąć w dalszej perspektywie, ma dać kolejny impuls rozwoju dla naszego wspaniałego kraju. Mam nadzieję, że drużyna Prawa i Sprawiedliwości wygra po raz kolejny te wybory. My oczywiście będziemy robić wszystko i będziemy przekonywać wszystkich mieszkańców do tego, że to właśnie program Prawa i Sprawiedliwości, że ludzie związa- związani z Prawem i Sprawiedliwości mogą mieć szansę i powinni mieć w zasadzie szansę do tego, żeby właśnie przez te kolejne cztery lata móc wdrożyć te potrzebne elementy, którym, których w naszym państwie brakuje. A proszę pamiętać, że rząd Prawa i Sprawiedliwości osiem lat temu, gdy przejmował władzę, mierzył się z ogromnymi też problemami. Trzeba pamiętać, jaka była luka VAT-owska, którą właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości zniwelował praktycznie do zera. Dzięki tym pieniądzom możemy dzisiaj mówić o programie pięćset plus, a już niedługo o programie osiemset plus. To są realne pieniądze, które trafiają na co dzień do mieszkańców naszego wspaniałego kraju i pieniądze, które dają impuls rozwoju dla naszego kraju. Także panie starosto, szanowni państwo, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to, że dzisiaj tutaj w Sokółce możemy porozmawiać też z mieszkańcami o tych problemach, że możemy rozpocząć kampanię wyborczą tutaj właśnie na terenie powiatu sokólskiego, wyjść do ludzi, rozmawiać, mówić, przekonywać, bo wierzę głęboko w to, że Prawo i Sprawiedliwość wygra, wygra te wybory. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, przez ostatnie lata, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości wdrażał szereg programów, pan senator Mariusz Gromko był z nami od samego początku, konsultował, zawsze pomagał w złożeniu wniosków o dofinansowanie i cieszymy się ogromnie i zachęcamy do tego, żeby swój głos w wyborach piętnastego października oddać właśnie dla naszego kandydata Prawa i Sprawiedliwości, by kontynuować dobrą zmianę, kontynuować te programy, które zostały rozpoczęte przez, rozpoczęte przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, byśmy mogli jako samorządowcy rozwijać nasze małe miejscowości, nasze małe ojczyzny, bo wystarczy tylko wspomnieć o tych programach lokalnych, czy też później o Polskim Ładzie, Funduszu Dróg Samorządowych, z których także i gmina Dąbrowa Białostocka wielokrotnie korzystała. Dalej ma poskładane kolejne wnioski. Wiemy już, że za chwilę będziemy tymi beneficjentami w kolejnych dofinansowaniach i cieszymy się ogromnie, że mamy swojego reprezentanta w osobie pana Mariusza Gromko w Senacie, że mamy ten realny wpływ na to, co może być w programach, które są realizowane przez rząd, bo ten człowiek tak naprawdę zasługuje na głos Sokólszczyzny, ponieważ bardzo dużo wniósł w tej swojej kadencji tutaj właśnie w nasz region. Ale dzisiaj też przedstawiamy i zachęcamy do tego, by swój głos oddać właśnie na naszego kandydata ziemi, można powiedzieć sokólskiej w pewnym sensie, bo jest to nasz człowiek, którego, o którego zabiegaliśmy do województwa podlaskiego, a który jest bardzo skuteczny w tym, co robi, w tym, co robi dla gminy Dąbrowa, dla Sokółki, dla powiatu sokólskiego w różnych inicjatywach, czy to domach dziecka, czy domu kultury, czy biblioteki publicznej, którą nie tak dawno otworzyliśmy, czy mnóstwa dróg, które realizujemy na terenie gminy Dąbrowa Białostocka, czy też wsparcie seniorów, rad seniorów w gminie Dąbrowa Białostocka, wsparcie młodzieży w różnych inicjatywach. To wszystko realne pieniądze, które spływają właśnie do tych małych samorządów. Chcemy mieć swojego reprezentanta w Sejmie, bo wiemy, że wtedy mamy silniejszą drużynę, chociaż i tak już mamy naprawdę zbudowane bardzo dobre relacje, o czym od samego początku wspominaliśmy zarówno w samorządzie gminnym, jak i powiatowym, że tylko połączenie sił gmin, powiatów i samorządu wojewódzkiego i rządu daje nam możliwość korzystania z wielu źródeł dofinansowania. I zobaczcie Państwo, że nie trzeba nikogo przekonywać, nie trzeba nikomu mówić, jak wiele inwestycji dzieje się na terenie naszego regionu, czyli powiatu sokólskiego. W gminie Dąbrowa Białostocka przez ostatnie cztery lata Do gminy Dąbrowa Białostocka spłynęło ponad sześćdziesiąt milionów złotych na inwestycje, na różnego typu działania dla naszych mieszkańców. To są pieniądze rzędu całego jednego budżetu, nawet ponad budżetu gminy Dąbrowa Białostocka na jeden rok, a to tylko inwestycje, to tylko rzeczy, które realizujemy w ciągu tych ostatnich czterech lat. Liczymy na kolejne środki, na kolejne wsparcie właśnie tych małych, lokalnych samorządów, które były przez wiele lat zapomniane przez rządy poprzedników, czyli rządy Koalicji Obywatelskiej, rządy, które doprowadziły do ruiny tak małe miejscowości, tak małe gminy jak gmina Dąbrowa Białostocka. Dzisiaj jesteśmy po to, by wesprzeć Prawo i Sprawiedliwość, wesprzeć całą drużynę Prawa i Sprawiedliwości, ale też przede wszystkim dzisiaj tutaj naszego kandydata Pawła Wnukowskiego i senatora Mariusza Gromko. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, długo by wymieniać zalety każdego z tych kandydatów. Tutaj burmistrz wymienił kilka dosłownie, ale przecież ZAZ-u byśmy nie otworzyli, gdyby nie Paweł Wnukowski, gdyby nie Mariusz Gromko. Nie pozyskalibyśmy pieniądze na wszystkie termomodernizacje, od szkół po, po nasze budynki, wszystkie, które, które realizujemy. W tej chwili, za chwilę będziemy otwierać i O J O M, jak i sterylizatornię oraz, oraz blok operacyjny bez wsparcia zarządu województwa, bez wsparcia również Pawła Wnukowskiego, osobistego zaangażowania. Po prostu te remonty by nie były możliwe, bez wsparcia Mariusza Gromko również. Każdy aspekt życia powiatu sokólskiego i jego rozwój wiązał się z aktywnością tych ludzi. Dlatego chcemy mieć swoich ludzi w parlamencie po to, żeby mieć bezpośredni po prostu kontakt z nimi, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie oni mogli lobbować za rozwiązywaniem problemów społecznych i gospodarczych na terenie powiatu sokólskiego. Dziękuję. Chyba że ktoś jeszcze chciałby zabrać głos, to jak najbardziej jesteśmy otwarci, ale jeżeli nie, to ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję szczególnie naszym kandydatom. Brawo. Dziękuję bardzo.